Witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy sobie taki rozkład, czy dać jej, jemu jeszcze jedną szansę. Yy, czy dobrze zrobię, jeżeli wpuszczę ją, jego do swojego jeszcze życia, do swojej relacji, do swojego małżeństwa, do związku, do przyjaźni. Sobie, kochani, dopasujcie. Yy, położyłam dwie opcje. Pierwsza to jest um, książka Kronika Akaszy, druga to jest karta Kronika Akaszy. Też położyłam z tego względu, że zapraszam Was na piękne czytanie do mnie z kronikami Akaszy. A drugie, też zapraszam również na kursy Akaszy, które organizuję. Kursy możecie wybrać sobie grupowe lub po prostu prywatne. Jeśli uzbieram więcej osób, to, to jest, będzie Was więcej, a jeżeli nie, to zrobię po prostu Wam prywatnie taki kurs. Kochani, mam nadzieję, że wybraliście już sobie opcję. Zaczynamy od książeczki. Czy dać jej jemu jeszcze jedną szansę? Czy dać jej jemu jeszcze jedną szansę? Oj, tu widzę, że byliście połamani, byliście tutaj zdruzgotani czymś, nie mogliście spać, nieprzespane noce widzę. Bardzo intensywny, ciężki czas dla Was, chorobowy czas, możliwe, że nawet choroba, chorowaliście ciałem lub duchem. Te obietnice, które ktoś Wam obiecał, okazały się po prostu iluzoryczne. Ktoś odszedł, zostawił negatywne jakieś emocje i negatywne wspomnienia. Błagaliście górę, aby ta osoba wróciła i prosiliście, marzyliście o tym. Ale pytanie jest takie, czy dać jeszcze jedną szansę tej osobie? Czy dać jeszcze jedną szansę? Góra mówi, że tak, ale pod jednym warunkiem, że zostawicie to, co już było i skupić, skupicie się na budowaniu relacji, na przyszłości, a nie na tym, co już było. Czyli zaczynacie nowy start od nowa. Czyli nie mówię o tym, żebyście nie rozmawiali i tak dalej. I jeżeli Was coś boli, to warto też o tym porozmawiać, ale tak jakby nie żyć w tych negatywnych emocjach i w tych negatywnych wspomnieniach i zacząć tutaj nowy rozdział Waszego życia. I on będzie za, zapoczątkowany bardzo fajnym nowym początkiem, kochani. I ten okres depresyjny się dla Was skończy i oboje będziecie naprawdę tutaj szczęśliwi, dlatego że <laughs> bardzo mocne jest u Was przyciąganie seksualne po prostu, więc ja bym jednak dała szansę temu związkowi, tej osobie i tej Waszej relacji, bo jest naprawdę warta. Weźmiemy sobie, kochani, teraz kartę.
którą wybraliście z Akaszy. Dajcie mi chwileczkę. Dziękuję za piękne komentarze. Jak ja się cieszę, jak takie piękne komentarze mi piszecie i ja tak czytam z serduszka, aż mi się serce cieszy, buzia mi się cieszy. Uwierzcie mi. Dziękuję Wam pięknie za to, że jesteście, za wsparcie. Dziękuję za to, że mi ufacie. O, tutaj była niezła kłótnia i tutaj przez osoby trzecie. Oj, oj, oj. Tutaj um, były takie, bym powiedziała, spotkania. Um, możliwe, że też po kryjomu lub były też wmieszane osoby trzecie, które nie służyły tej relacji i um, waszemu związkowi. Ktoś Was już prosił o wybaczenie i chciał budować tej relacje, ale się okazało to fejkowe i zostaliście po prostu albo w przyjaźni, albo w ogóle nie macie kontaktu, bo te, bo te budowanie, ta obietnica spłynęła po prostu na niczym i zaczęliście się znowu kłócić i powtórka z rozrywki. Czy dać jeszcze szansę temu związkowi? Jesteście na razie odwróceni do siebie, albo nie macie kontaktu, albo po prostu nie chcecie kontaktu z tą osobą, albo ta druga osoba nie chce z Wami kontaktu. Kochani, tu jest jakaś karmiczna lekcja w tym związku, ale pytamy się, i ciężka, ale pytamy się, czy dać szansę tej osobie i temu związkowi. To było, no, to była toksyczna relacja, bardzo wybuchowa, bardzo taka energetyczno, e, powerowa, bym powiedziała. Mm. Czy dać szansę temu związkowi? No, kochani, jest nadzieja po jakiejś rozsypce, po jakimś takim, bym powiedziała, ciężkim czasie i okresie. Tutaj ta osoba się zastanawia lub Wy się zastanawiacie jeszcze, czy dać, o, przekręćcie sobie, czy dać tej osobie jeszcze czas. Jest myślenie, jest zastanowienie, boicie się, że to znowu będą fałszywe obietnice i fałszywe słowa z ust tej osoby. Tutaj góra pokazuje, zaczekajcie chwilę, zaczekajcie, bo ta osoba myśli o powrocie, myśli o tym, żeby się z Wami skontaktować. Może to nie będzie tak szybko, jak chcecie, albo ona jeszcze musi tam siebie pouzdrawiać i w głowie, i w sercu, i zastanowić się, czego tak naprawdę chce. Ale widzę, kochani, rozmowę pomiędzy Wami. I ta osoba, jeżeli dojdzie do siebie, to przyjdzie i przyjdzie Was przeprosić. Przyjdzie. Ona okaże się troszkę inną już osobą, bardziej empatyczną, bardziej taką spokojniejszą, w innej w ogóle energii i będzie chciała tworzyć z Wami relacje. Tylko od razu ostrzegam, że jeżeli to była sytuacja trójkowa, to ta relacja w tajemnicy u Was zostanie tak, jak była. Ja nie widzę, żeby on, ona odsz-, odeszła, odszedł od żony, bo ja widzę spotkania znowu w tajemnicy i tutaj możliwe, że się na to, kochani, nie zgodzicie absolutnie. I znowu będzie u Was powtórka z rozrywki. Ale co będzie jeszcze, jeszcze dalej? Um, kochani, jak patrzycie w swoje oczy, to po prostu wow. Wy nie umiecie się po prostu oderwać od siebie, od swojej energii. Boicie się troszeczkę dać tej oso- osobie szansę, no bo um, jeżeli ona czegoś nie zakończy, no to jak ona ma przyjść do Was, y, z czym w ogóle? No nie, no z seksem, no to trochę płytkę w, w tych czasach, prawda? Ale y, bym powiedziała tak. Um, hmm. Średnio to widzę w dwójce. Wiecie co? Ja bym powiedziała, że będą jakieś rozmowy przeprowadzone. Ta osoba może wejść do Waszej relacji, może znowu wyjść. Jeżeli postawicie znowu tej osobie jakieś ultimatum e, lub nie zgodzicie się być w sekrecie, to ja nie widzę e, szans znowu na jakiś fajny związek. Na powrót widzę, ale nie widzę na bycie razem. Bardziej widzę singlostwo i, um, i odejście. Bo jeżeli, to jest takie coś, no jeżeli zgodzicie się być w sekrecie znowu w trójkowej relacji, to tak. Jeżeli nie zgodzicie się i zawalczycie o siebie, to nie. Tak to jest, kochani, dla opcji numer dwa. Tutaj jeszcze będzie wielka walka emocjonalno-energetyczna, psychiczna u Was i zakończona się naprawdę nawet taką, bym powiedziała, ciężkim stanem umysłowym typu płacz, typu właśnie jakieś depresyjne myśli, nieprzespane noce i to będzie też powtórka z rozrywki. Więc kochani, raczej ta osoba nie odejdzie tutaj, jeżeli to jest relacja trójkowa, bardzo mi przykro. Ale zobaczymy, co Akasza ma Wam do powiedzenia. Twoje związki z innymi odzwierciedlają relację, jaką masz ze sobą. Więc kochani, chyba warto zawalczyć najpierw o siebie, dowartościować się na tyle i nie zgadzać się na pewne rzeczy, które po prostu nie czujecie i, i które z Wami nie rezonują. Ja, kochani, dziękuję serdecznie. Niech się dzieje wszystko dobre u Was. Zapraszam do mnie na sesje prywatne. Dobrej nocy, kochani. Nie bierzcie tego też na serio, bo to są oczywiście karty ogólne, nie dla wszystkich będą rezonować, więc to wpuszczajcie jednym uchem, wypuszczajcie drugim, a na prywatne sesje zapraszam już do mnie. Całusy, kochani.